Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Przed chwilą degustowałem e, jasną kawkę, Coffee Ale. Teraz przyszedł czas na pierwowzór, czyli Coffee Stout. Piwo po raz pierwszy uwarzone w, we wrześniu czy w październiku dwa tysiące dwunastego roku z myślą o e, pierwszym Międzynarodowym Stout Day. No i powtórzone po raz drugi w, w, na, w styczniu, w styczniu dwa tysiące czternastego roku. Z chmieli można wymienić, że tu jest tu Chinook Galaxy Cascade, jest kawa, nie przedłużając. No już widać, że lepsza piana niż w jasnej. Aczkolwiek niestety to dużo będzie zależało od butelki. Od tego, jak, jak była nalewana, czy, czy była nalewana tak, że, znaczy nalewana, butelkowana. Nie mamy przy tej technologii na to za bardzo wpływu. Będą różnice, nie da się tego uniknąć. Jaki zapach? Jest kawowy z lekkim diacetylem, więc tutaj e, można, znaczy z lekkim dla mnie, więc dla e, osób uczulonych na diacetyl pewnie będzie jakiś obezwładniający do wylania i tak dalej, to od razu mówię, że jest diacetyl, dajcie se luz. Znaczy dajcie se luz z kupowaniem, nie, bo oczywiście możecie go e, hejtować, czy tam nie hejtować, ale e, zauważać. E, Natomiast jeżeli ktoś wie, że diacetyl po prostu jest dla niego dyskwalifikujący, to od razu może sobie dać spokój. E, Według mnie połączenie jest fajne, bo daje taki właśnie efekt trochę cappuccino. E, Tutaj dodatek kawy jest wspierany jeszcze słodami ciemnymi, czyli czekoladowym pszenicznym, palonym jęczmieniem. Um, tak. Kawa arabika. Taka jak za pierwszym razem e, używaliśmy, czyli Dallmayr Espresso chyba. Moim zdaniem w ogólnym rozrachunku Coffee Stout jest zdecydowanie bardziej kawowy, natomiast tam, ze względu w jasnej kawce, ze względu na ten dysonans, że jest jasne piwo, a jednak kawa, jest e, lekki cytrus, a jednak goryczka taka kawowa, to tamta kawa, mimo że jest niższa, to jednak wychodzi na pierwszy plan. E, zresztą zachęcam do spróbowania, zachęcam do porównania. E, bardziej jestem dumny z tych dwóch z, z jasnej kawki, natomiast <laughs> bardziej mi smakuje czarna.
Moim zdaniem <clears throat> dość, yy, znaczy dość, moim zdaniem bardzo pijalne, bardzo sesyjne. No ale to już każdy musi ocenić sam, co jest dla niego pijalne, co jest dla niego sesyjne. Być może dla kogoś diacetyl będzie nie do zaakceptowania, dla innego może być nie do zaakceptowania zbyt intensywny aromat kawy. Pada często takie pytanie, gdzie mnie można będzie spotkać i tak dalej, więc e, korzystając z tej okazji e, zapowiadam, że będzie mnie i Wojtka Frączyka można spotkać w Zakładzie Usług Piwnych w sobotę. Nie wiem, na którą tam godzinę, będzie taka, ja wiem, e, premiero, evento, podobne wydarzenie. Po prostu pojawimy się tam i będzie można nas zapytać o kawkę, będzie można nas, e, nie wiem, przybić piątkę, pogadać. Więc do zobaczenia w Zakładzie Usług Piwnych, czyli w Zupie. Ważna sprawa. Szanujcie kawkę, nie pijcie jej zbyt zimnej.